Siema wszystkim, ja właśnie sobie wracam z boiska. To był taki trening, tylko tak sobie wyszedłem się trochę przewietrzyć, sobie postrzelać. Jak mogliście zobaczyłem też w poniedziałek. Sobie zrobiłem taki krótki trening, jak mogliście sobie zobaczyć. No i co, jutro jest święto. Możemy jutro zrobić trening kolejny. Myślę, że ten tydzień będzie taki obfity. Więc sobie dużo zobaczycie. Ja właśnie wracam sobie. No i cóż, myślę, że do jutra.
Siema, ja właśnie jestem w pracy. Jak możecie zobaczyć, jestem w aucie. No i sobie teraz, jak czekam, to postanowiłem nagrać sobie właśnie taką do was przemowę, żeby było trochę inaczej, no bo tak jak ciągle siedzę w pokoju, to myślę, że teraz będzie takie nudne. A skoro jest nowy rok, to trzeba jakoś to wszystko to urozmaicić w świecie. I postanowiłem to zrobić w inny sposób. No, jak mogliście zobaczyć, to jestem właśnie po tych dwóch treningach. Też mogliście zobaczyć, jak ja sobie poszedłem strzelać właśnie, jak, może, jak, kurde, to był wtorek, czyli to było między tymi dwoma treningami. I to było tak, no, że, no, że sobie postanowiłem wyjść, aby tak się to po prostu przewietrzyć. No i widać już postęp, jeśli chodzi o strzały na bramkę pełnowymiarową. Jest fajnie, też nawet jest fajnie, jeśli chodzi o moją właśnie, właśnie tą dynamikę oraz też z wody. Widzę też, że jest nawet dobry postęp, oby żeby to poskutkowało na meczach. Okej, no i co mam jeszcze powiedzieć? Dzisiaj jest czwartek i dzisiaj raczej treningu robić nie będę, to właśnie, to właśnie sobie odpocznę. No i też y, jutro zamierzam zrobić trening kolejny. Też właśnie nie wiem, jak jest z czasem, jaka będzie długość tego odcinka, ale oby, żeby nie był taki za długi, najwyżej coś wykombinuję. No i jeśli jutro bym poszedł na trening, no to, no to, <laughs> to, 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 to właśnie byście zobaczyli pierwszy trening w śniegu w tej serii też w tym roku, ale chociaż to dopiero rok się zaczął, więc no nie wiem, jakby to Nie wiem, czy to tak, tak się liczy. Okej, dobra. Okej, no i jesteście, jesteście też pewnie ciekawi, jaki mam plan. A plan mam taki na te dwa tygodnie, no że będę sobie teraz wychodził jak najczęściej na boisko. No czy będzie śnieg, czy nie, no to trzeba to przepracować. Teraz u mnie, nie wiem jak u was w mieście, ale u mnie, no to, o, no to właśnie pokazuje, no, że pogoda będzie na minusie i że będzie padał śnieg, ale mnie to nie obchodzi. Postaram się i tak wychodzić, ponieważ właśnie od chyba osiemnastego stycznia to, to, to już u mnie w klubie zaczynamy trenować, a ja też chciałbym się dobrze przygotować na tę rundę. I powiem tak, no, że ta runda jesienna, to tak jak mówiłem, dla mnie to było jako takie właśnie doświadczenie, więc myślę, że to, no, że właśnie, no, że właśnie wiosenna będzie jeszcze lepsza. Zawsze było tak u mnie, jak ja grałem w piłkę, może jesienne były lepsze niż wiosenne, ale, ale w tym roku to muszę to, to wszystko zmienić, no i muszę pokazać, no, że jak się pracuje samemu, no to, no to, no to jest właśnie zupełnie inaczej. No i też szczerze mówiąc, no to tak bardzo się przyzwyczaiłem do tych treningów indywidualnych, że aż sobie, szczerze mówiąc, takiej sytuacji nie wyobrażam, że na przykład ćwiczę w klubie, no i ja jeszcze sam nie, no, nie ćwiczę właśnie. No wiem, no, że większość osób tak robi w ligach właśnie tych B-klasowych albo A-klasowych, no, że po prostu sobie chodzi, no i gra mecze po prostu, no, żeby tak sobie czas spędzić w lepszym towarzystwie lub tak aktywnie, ale u mnie no to jest zupełnie inaczej, ja to muszę sam trenować, aby, aby też móc się rozwijać oraz grać lepiej w klubie, czy też na meczach, więc bardzo się do tego przyzwyczaiłem i okej, co jeszcze mam powiedzieć? Oraz jeszcze chciałbym powiedzieć, no, że chyba w tej serii jeszcze o to nie prosiłem, ale powiem tak, no, że moim celem następnym było dwa i pół tysiąca subów, więc jeśli nie subskrybujesz, no to fajnie by było, gdybyś zostawił, ponieważ zamierzam zrobić bardzo fajny special na tą, na tą liczbę i myślę, że ten rok też będzie wyjątkowy, jeśli chodzi o suby i też właśnie wyświetlenia i te inne, więc fajnie by było, gdybyś mi pomógł w tym. I planuję taki bardzo fajny special, więc myślę, że na pewno się Wam spodoba. No i cóż, i ponieważ jest nowy rok, to możecie też pisać, co byście mogli w tej serii zmienić. Jestem ciekaw, no i tą serię też nagrywam dla Was, no a nie dla siebie, więc czekam na propozycje. No i cóż, na razie myślę, że spotkamy się jakoś za chwilę na treningu.